Witaj. Zapraszam Cię do poznania etapu podtrzymania, najważniejszego etapu, który pozwoli Ci utrwalić zdrowe nawyki i utrzymać wagę na lata, bez efektu jojo. Żeby móc mówić o etapie podtrzymania, musisz wiedzieć, że etapy programu Fit sześć to etapy, kiedy redukujesz swoją wagę i wprowadzasz zdrowe nawyki. Jeśli na którymś z tych etapów osiągniesz swoją wagę docelową, nie musisz kontynuować kolejnych kroków programu Fit sześć, tylko wychodzisz z diety. Właśnie przez etap podtrzymania, o którym dzisiaj chciałam Ci powiedzieć coś więcej. Jeśli chodzi o etap podtrzymania, to etap, w którym będziemy wprowadzać, stopniowo przygotowywać nasze ciało do wprowadzenia coraz to różnych produktów spożywczych, wyhamowywać proces utraty wagi, stabilizację tej wagi, no i co ważne, będziemy utrwalać nasze nawyki. Będziemy powodować, że wprowadzając stopniowo nasze produkty, będziemy unikać obrzęków, a nasz organizm będzie przygotowany do prawidłowego metabolizmu tych produktów, których nie jedliśmy w czasie naszego programu Fit sześć, kiedy redukowaliśmy wagę. Co ważne, wprowadzamy zakazane wcześniej produkty. Musisz wiedzieć o tym, że w programie Fit sześć co etap wprowadzaliśmy, rozszerzaliśmy naszą dietę. Natomiast jeśli nie przeszłaś wszystkich etapów programu Fit sześć, bo na przykład w trzecim etapie osiągnęłaś wagę docelową, no i nie wprowadziłaś kolejnych kroków, które wchodzą, kolejnego menu, które wchodzi w czwartym, piątym czy szóstym etapie, to w tym momencie w etapie podtrzymania wprowadzisz również te produkty z etapów, które pominęłaś. Co ważne, będziemy tutaj wprowadzać dodatkową porcję węglowodanów, będziemy tutaj wprowadzać alkohol oraz słodycze, tak, czyli te rzeczy, które wielu z nas tęskniło podczas programu Fit sześć za pewnymi grzeszkami, to w tym momencie pojawi się nam porcja alkoholu, porcja słodyczy. Będziemy wprowadzać dodatkowo porcję węglowodanów, czyli pojawi się i makaron, strączkowe rzeczy, warzywa strączkowe, tak, czyli poza fasolką szparagową, która w programie Fit sześć była dozwolona, możemy wprowadzić sobie tutaj i groch, i fasolę, więc będziemy rozszerzać tą dietę. No jeśli nie wprowadziłaś w czasie programu Fit sześć nabiału, masła, chleba czy zup, to tak, także te produkty będą wchodzić w skład naszego menu właśnie na etapie podtrzymania. Tutaj też pojawi się ziemniak, dodatkowa porcja ryżu czy makaron, więc myślę, że ten etap będzie już taki naprawdę fajny, ponieważ będziemy mieć wprowadzone wszystkie produkty, z których możemy korzystać na co dzień, natomiast w ściśle określonej właśnie w tym planie żywienia zasadach. Podczas etapu podtrzymania będziemy stosować również suplementację i suplementację mamy do wyboru różną, ponieważ możemy wybrać Inner Balance, który znasz z wcześniejszych etapów. Inner Balance, czyli mamy saszetki i e, tabletki, e, czyli saszetki pijemy po drugim po pierwszym śniadaniu, po obiedzie, wypijamy jedną saszetkę rozpuszczoną z wodą e, i na noc zażywamy dwie e, miękkie kapsułki, które e, będą wpływać na regenerujący sen. E, Kolejną rzeczą jest nasza nowość, która teraz się pojawiła. Jestem osobiście zachwycona i ciekawa efektów tego właśnie zestawu, ponieważ dla kobiet mamy zestaw biały, dla panów mamy zestaw czarny. Są to tak skomponowane składniki, żeby kobiecy organizm bardzo mocno wspierać. My mamy huśtawki nastrojów hormonalne i różne inne rzeczy, z którymi się borykamy, tak? To tutaj ten kompleks witaminowy będzie bardzo mocno regenerował ciało kobiety. Z kolei opakowanie czarne będzie bardzo mocno dostosowane do męskiego organizmu. Ten Body and Mind jest to nowy produkt, który wchodzi teraz do nas, do naszej oferty i ja osobiście zamierzam go w tym miesiącu przetestować. Składa się z trzydziestu setów e, takich witaminowych. Mamy takie kapsułeczki, w których mamy mikroskładniki, które będą bardzo mocno wpływać na cały nasz organizm. E, najciemniejsza kapsułka jest to kapsułka, którą spożywamy na wieczór, na noc, przed wejściem do łóżka. E, będzie odpowiadać za regenerujący sen. Natomiast cała reszta naszych kapsułek, już Wam opowiem bliżej, co będziemy, czego możemy się po nich spodziewać. Skin and Hair będzie bardzo mocno regenerował nasze włosy. Będzie sprawiał, że skóra, włosy i paznokcie będą mocno zregenerowane, będą odpowiednio zbudowane i co ważne, napigmentowane, więc włosy nie będą traciły pigmentu, skóra również nie będzie tak podatna na przebarwienia, jak często kobiety w wieku dojrzałym mają problemy z przebarwieniami. No to tutaj te kapsułki z serii Skin and Hair będą właśnie chronić nas przed przebarwieniami i traceniem pigmentu w skórze i włosach. Kolejnym naszym składnikiem jest ta różowa kapsułka. Różowa kapsułka, która to jest Hemobalance, czyli będzie odpowiadać za prawidłowe funkcjonowanie naczyń krwionośnych oraz prawidłową produkcję czerwonych krwinek. Myślę, że to jest bardzo ważne w przypadku tego, że często cierpimy na anemię, to myślę, że tutaj ta różowa kapsułka się z tym rozprawi. Inner Balance z kolei to jest mega skuteczna dawka składników, mikro, mikroskładników. Będą tutaj różne wyciągi, które będą wpływały na bardzo dobre nasze samopoczucie właśnie w okresie menstruacyjnym bądź w okresie menopauzy. Więc huśtawki nastrojów będzie nam troszkę łagodniej znieść, będzie z nami łatwiej wytrzymać, więc myślę, że te łagodzenie objawów w stanach napięcia przedmiesiączkowego i menopauzy załatwi nam to nasza kolejna kapsułka.
Mamy też Energize and Perception, to jest kolejna kapsułka, która będzie bardzo mocno e, wspierać naszą koncentrację, będzie e, wspierać prawidłową pracę mózgu, układu nerwowego oraz funkcji poznawczych i zwiększeniu koncentracji. Myślę, że z tą kapsułką zaprzyjaźnię się najbardziej. No i oczywiście ta ciemna kapsułka, o której Wam powiedziałam, jest to Night Relax, czyli będzie bardzo mocno regenerować nas podczas snu, będzie sprawiać, że będziemy prawidłowo, będzie funkcjonował nasz układ nerwowy, no i oczywiście e, wspomoże nam e, utrzymanie prawidłowych funkcji psycho, e, psychologicznych, e, więc bardzo dobrze się wyśpimy, zregenerujemy i nasz mózg też po prostu odpocznie. Więc myślę, że warto. Mamy tutaj taki kompleks trzydziestu zestawów, w których mamy pięć tabletek. Jedną bierzemy bezpośrednio przed snem, natomiast cztery pozostałe możemy wziąć jedna po drugiej, bo one ze sobą w żaden sposób nie kolidują. Natomiast możemy je też rozłożyć sobie w ciągu dnia, na przykład po każdym posiłku zażywać jedną. Pamiętajcie, że tą najciemniejszą bierzemy bezpośrednio przed snem. Myślę, że kompleks jest mega fajny z tego powodu, że z pewnością podczas, kiedy się suplementujemy, wybieramy coś na przykład na wzmocnienie skóry, włosów i paznokci. W tym momencie nie myślimy o tym, żeby suplementować też witaminy z grupy B na przykład, czy magnez, żeby wzmocnić koncentrację i inne nasze funkcje naszego organizmu, tak? Więc tutaj mamy taką już mega kompleksową dawkę witamin, która zażywana każdego dnia sprawi, że po dwóch miesiącach uzupełnimy wszystkie niedobory w naszym organizmie i poczujemy naprawdę przeogromny przyrost sił witalnych. No i przy okazji też wzmocnimy skórę, włosy, paznokcie. No i w okresie menopauzy czy menstruacyjnych naszych cykli będziemy po prostu miały łatwiej same ze sobą, tak? Więc myślę, że warto, żeby kobiety sięgały właśnie po ten Body and Mind set dla kobiet. Natomiast panowie po czarny, który wzmocni ich siły witalne, wigoru, bardzo dużo doda, więc myślę, że też panowie muszą wzmocnić też skórę, włosy, paznokcie znowu pod innym kątem, ponieważ tutaj wiele wpływ hormonów też może mieć na to, że panowie łysieją, więc wszystkie te składniki, które są niezbędne w organizmie kobiety i w organizmie mężczyzny, Body and Mind będzie nam uzupełniał. Więc ja serdecznie Wam polecam, żeby sięgać właśnie po to na podtrzymaniu. Natomiast jeśli chcecie, kochacie nasz Inner Balance, który jest naprawdę fenomenalnym produktem, on sprawi, że usuniemy nadmiar wody, obrzęki z naszego organizmu, no i przywróci równowagę kwasowo-zasadową, więc ten organizm będzie prawidłowo funkcjonował. No i co ważne, sprawi, że będziemy mieć regenerujący sen, więc tutaj mamy pełną dowolność. Jeśli jesteś kobietą, to wybierz Inner Balance bądź ten biały set, natomiast jeśli jesteś mężczyzną, to albo Inner Balance, albo czarny zestaw witamin. Co ważne, jeśli chodzi o etap podtrzymania, często jesteśmy zachłyśnięci naszym efektem, że osiągnęliśmy wagę docelową, że mieścimy się w dużo mniejszy rozmiar, że wyglądamy seksownie, zaczynamy się sobie podobać, zaczynamy się delektować fajnym ciałem i często pomijamy etap podtrzymania. I w tym momencie wracamy do przetworzonego jedzenia, do niezdrowego jedzenia, zapominamy o wodzie, zapominamy o regularności posiłków, w związku z czym bardzo szybko przychodzi efekt jojo, czyli zaczynamy gromadzić więcej kilogramów, bo nasz organizm po prostu chce uniknąć kolejnej sytuacji, kiedy będziemy jeść śmieciowe jedzenie i będziemy jeść nieregularnie, więc zaczyna gromadzić zapasy na trudne czasy. Więc sprawmy, żeby w naszym organizmie, nasz organizm nie odnotował trudnych czasów. Nauczmy się jeść zdrowo na lata. Zastosujmy etap podtrzymania. Celowo e, firma wprowadziła e, po konsultacji z dietetykami trzymiesięczny okres, ponieważ być może w pierwszym etapie programu Fit sześć osiągnęłaś wagę docelową i nie poszłaś już w drugi, trzeci, czwarty etap programu Fit sześć, żeby rozbudować swoje zdrowe nawyki, tylko osiągnęłaś wagę docelową i możesz porzucić program Fit sześć, tak? Natomiast nie możesz porzucić etapu podtrzymania, ponieważ to on przez dwa kolejne miesiące nauczy Cię podczas tych trzech miesięcy, jak komponować posiłki, jak jeść na co dzień, kiedy, co, w jakich ilościach, żeby po prostu utrzymać wagę na lata. Bo naprawdę z programem Fit sześć jest bardzo łatwo e, zredukować zbędne kilogramy, a z programem podtrzymania jest bardzo łatwo nauczyć się, w jaki sposób e, żyć na co dzień zdrowo, żeby te kilogramy nie wracały. Więc dzięki programowi Fit sześć oraz podtrzymaniu możesz schudnąć szybko, zdrowo i co ważne na zawsze. Tylko pamiętaj, nie pomijaj etapu podtrzymania. On jest kluczowy w tym, byś na wiele, wiele lat czuła się seksowna, zgrabna i szczęśliwa.